Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku KIĄ po Bydgoszczy. E, Jesteśmy w Kii Sorento, która jest no, bardzo ekskluzywną wersją w stajni, w stajni Kii. O tym za chwilkę powiemy. Najpierw przywitamy się z naszym gościem. Naszym gościem jest teraz prezes klubu koszykarskiego Astoria Bydgoszcz S A, pan Bartłomiej Dzedzej. Dzień dobry, Bartku.
Cześć Szymon, witam wszystkich kibiców bardzo serdecznie.
E, troszkę o, o aucie sobie powiemy, bo wersja jest naprawdę bardzo mocno doposażona, wentylowane i podgrzewane fotele z tyłu, wersja siedmioosobowa Kii Sorento, bardzo duży wyświetlacz z przodu, który no oczywiście jest dotykowy, w tych czasach to, to nic specjalnego, czujnik martwego pola, plus dodatkowo na ekranie wyświetla się kamerka, która pokazuje, gdzie jest auto z tyłu, kamery parkowania, wszystkie asystenty, aktywne tempomaty. Naprawdę wersja bardzo mocno doposażona, za co dziękujemy oczywiście naszemu sponsorowi strategicznemu, salonowi Aut Kia Makarewi, za użyczenie auta do, do tego wywiadu. Przechodzimy do konkretów. Bartku, pokrótce, jeśli mógłbyś powiedzieć, jak zaczęła się Twoja historia z koszykówką, bo zawsze mam, moimi gośćmi są trenerzy, czy też zawodnicy, też takie pytanie zawsze na początku pada, a chcielibyśmy od Ciebie usłyszeć, jak, jak zapadłeś po prostu w miłość do, do koszykówki.
To się zaczęło trochę, trochę przez przypadek tak naprawdę. Wszyscy, e, wszyscy kibice na pewno dobrze pamiętają, dwa tysiące trzeci rok, e, Astoria wykupuje dziką kartę do najwyższej klasy rozrywkowej. E, I tak się złożyło, że moim kolegą w liceum był e, syn jednego z trenerów, jeżeli dobrze pamiętam, w sekcji e, kajakarskiej. Kuba, e, serdecznie pozdrawiamy go z tego miejsca. No i Kuba w roku dwa tysiące trzecim, krótko po rozpoczęciu roku szkolnego, jednego dnia przyszedł i zapytał, czy ktoś nie chciałby się wybrać na mecz koszykarzy, ponieważ ma darmowe bilety. No i tak wyszło, że z moim serdecznym przyjacielem Markiem Morawskim, którego również serdecznie pozdrawiam, zdecydowaliśmy się, pamiętam mecz Astoria Ostromecko, chyba Astoria Bydgoszcz, Atlas Stal Ostrów Wielkopolski. Poszliśmy, pierwsze spotkanie, na kolejny już nie potrzebowaliśmy darmowych biletów, były regularnie kupowane. Pamiętam, że byliśmy na wszystkich pozostałych spotkaniach domowych. Kolejny sezon to decyzja, żeby przenieść się do sektora, z którego był prowadzony doping, do klubu kibica.
Do klubu kibica po prostu.
No i taka Kropka na D to był pierwszy wyjazd, derby z Notecią Inowrocław, wygrany oczywiście, pełny sektor za, za koszem w inowrocławskim Kurniku i po prostu naprawdę coś, coś pięknego i ta miłość wtedy to już była taka stuprocentowa i kolejny sezon to już praktycznie wszystkie spotkania, nie tylko domowe, ale też wszystkie wyjazdowe. To można by już bardzo długo opowiadać, ale myślę, że część z tych historii
Na pewno nie byłaby do publikacji, do, do opinii publicznej.
nie. Myślę, że myślę, że nie. Myślę, że osoby, które w nich uczestniczyły, to, to na pewno by to potwierdziły, ale jest ich zbyt dużo, żeby wymienić ich wszystkich z imienia i nazwiska, czy też ksywki, ale każdy, kto był, to, to będzie wiedział, o których wyjazdach mówię i, i, ich, właśnie, i ich właśnie serdecznie pozdrawiam z tego miejsca.
Tak jest. Jeśli będziemy rozmawiać oczywiście o tych wyjazdach, wszystkie imiona i nazwiska będą zmyślone, żeby, żeby tutaj ktoś nie mógł połączyć sobie kropek, kto, kto co robił, ale może w przyszłym sezonie taki, taki cykl właśnie wspominek sobie, sobie zrobimy. Mamy miłość do koszykówki, którą zostałeś zarażony, czy też no, sam siebie tak naprawdę zaraziłeś. Jak to się stało, że, że zostałeś prezesem, tak? Bo ta miłość już trwa ile miałeś lat? Jak, jak pierwszy raz przyszedłeś na mecz Astorii?
osiemnaście lat miałem, jak byłem na pierwszym meczu, czyli to było siedemnaście lat temu, w październiku, jeżeli dobrze pamiętam, dwa tysiące trzeciego roku.
Dokładnie. No to siedemnaście lat już twoja miłość trwa, obecnie jesteś prezesem. Jak to się stało, że, że jesteś na tym stanowisku, co, co jesteś obecnie?
Myślę, że zaczęło się to od <clears throat> bardzo trudnych czasów dla naszego klubu i sytuacji, gdzie klub wielosekcyjny Start Astoria upadał. Grupa kibiców na czele z Jackiem Borkowskim, aktualnym, tak, obecnym wiceprezesem, podjęła się próby ratowania tej koszykówki męskiej.
Obecnym wiceprezesem, tak.
Został zgłoszony, zgłoszona drużyna do drugiej ligi. Został stworzony nowy zarząd, została wyodrębniona po prostu sekcja. Tak samo zresztą zrobiło kilka innych sekcji, w tym kajakarska, pływacka, bokserska, żeby to ratować ten dobytek, tak?
Czyli tak jak kiedyś Astoria była klubem wielosekcyjnym, teraz każde, że tak powiem, stowarzyszenie czy też spółka jest osobna do, do danej dyscypliny.
Tak. Tak, dokładnie tak. I wtedy to się zaczęło. Jacek, Jacek jako prezes zaczął to odbudowywać, a my jako kibice y, aktywnie mu pomagaliśmy w przygotowywaniu spotkań, w organizacji tych spotkań, na tyle, na ile mogliśmy, staraliśmy się być dla niego jak największym wsparciem.
Mhm.
No i po, po czterech latach, yy, czyli gdy upływała pierwsza kadencja zarządu, na wyjeździe w Lublinie, gdzie graliśmy play-out o utrzymanie ze Startem Lublin. Byłem na tym wyjeździe razem z dwójką członków zarządu, którzy wtedy pierwszy raz powiedzieli mi, że Jacek myśli o tym, żeby rezygnować z funkcji prezesa. I ku mojemu ogromnemu zdziwieniu i zaskoczeniu zapytali, czy ja nie chciałbym pomyśleć nad tym, żeby zostać prezesem klubu. Moja pierwsza odpowiedź była zdecydowanie nie. Uważałem, że jestem za młody, że nie mam wiedzy, doświadczenia i że to, że to się po prostu nie uda.
Mhm.
Decydujące były dwie rozmowy. Rozmowa przede wszystkim z moją rodziną, z moimi rodzicami i z moją mamą i z dziadkiem o tym, o tym, co zostało mi zaproponowane. I
Ile miałeś wtedy lat, kiedy ta propozycja padła? dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, tak?
dwadzieścia, nie, dwadzieścia cztery, czekaj, dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć.
Mhm.
dwa tysiące jedenasty rok, nie, przepraszam, dwadzieścia sześć.
Okej.
dwadzieścia sześć lat miałem. E, nieskończone jeszcze wtedy. E, no ale kluczowa była rozmowa z, z Jackiem Borkowskim, e, ówczesnym prezesem, a aktualnie wiceprezesem e, klubu. E, I to, jak Jacek we mnie wtedy wierzył i jak on, jakich on argumentów użył, e, naprawdę mnie przekonały. E, myślę, że on wtedy dużo bardziej wierzył w to, że, że, że to się może udać niż ja. Natomiast to, co dla mnie było najważniejsze, to zapewnienie od Jacka pełnego wsparcia i, i spełnienia jednego z moich warunków, który był dla mnie najważniej, jednym z najważniejszych, czyli że Jacek musi zostać w zarządzie i być wiceprezesem klubu.
Mhm.
Cieszyłem się wtedy, że Jacek się na to zgodził i cieszę się, że do dziś to, to trwa, że właśnie za chwilę zacznie się, zaczęła się w sumie już, zacznie się dziesiąta, dziesiąty rok mojej prezesury. I, i na pewno wtedy, w dwa tysiące jedenastym roku, jak to się zaczynało, nie pomyślałbym, że będzie to trwało tak długo i no, cięż, ciężkie to było wtedy na tamten moment do wyobrażenia, że, że, że pójdzie to w tą stronę, ale bardzo się cieszę, że, że tak to wyszło. Ja miałem wtedy jeszcze jeden warunek też, jak, jak była ta propozycja, żebym został prezesem. Ważne było dla mnie, żeby wszyscy członkowie klubu, którzy na walnym zgromadzeniu wyborczym wybierają zarząd, jeżeli ja miałem kandydować do zarządu, to oni, miała być informacja oficjalna, że jeżeli ja zostanę wybrany z zarządu, to będę prezesem klubu.
Mhm.
Chciałem, żeby każdy akceptował ten wybór, zwłaszcza że no, uważałem się wtedy właśnie za osobę e, za młodą na to stanowisko.
Mhm. E, bardzo długą drogę, tak? Przeszedłeś z drugiej ligi do, do Ekstraklasy. Oczywiście wtedy może nie miałeś takiego wsparcia w, w innych osobach pracujących w klubie, tak? Bo wtedy, gdy obejmowałeś prezesurę, byłeś sam tak naprawdę.
Znaczy,
Tak? No oprócz, oprócz Jacka Borkowskiego.
był, byłem ja, był Jacek Borkowski, tak, jako prezes i wiceprezes e, Pełniliśmy te funkcje społecznie, tak samo jak i reszta zarządu, tak.
Mhm.
Wtedy już w zarządzie był Maciej Łyk, Robert Buczek, Rafał chyba Fiedorowicz, jeżeli się nie mylę, i, i Sławek Polachowski. Był zarząd, no i były osoby takie, które były oddane klubowi i już wtedy działały, tak.
Mhm.
Przede wszystkim osoba, która była od początku tej odbudowy, czyli Kamil Skałecki, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca.
Ja bardzo pozdrawiam. Bardzo pozdrawiam.
Kamil jest od początku, tak jak Astoria zaczęła się odbudowywać, jest do dziś i poza Jackiem Borkowskim jest to chyba jedyna osoba, która od początku była tak mocno zaangażowana i jest do dnia dzisiejszego w klubie.
Mhm.
Także tak to, tak to wtedy wyglądało.
Czyli, czyli wtedy te, te osoby, że tak powiem, decyzyjne, tak, z zarządu, czy też e, e, ludzie, z którymi tak na, na co dzień pracowałeś, oni ci pomagali ogarniać wszystkie rzeczy związane z organizacją, z, ze zgłoszeniami zawodników, klubu, z rozliczaniem dotacji, nie wiem, zarządzaniem mediami społecznościowymi i tak dalej, i tak dalej, tak?
Znaczy, no, były to osoby, które bardziej pomagały przy organizacji meczów.
Mhm.
Pamiętam, że social media to chyba zaczęły się trochę później, jak zaczęliśmy mieć profil na, na Facebooku. Go na początku prowadził jeden z naszych kibiców, nasz dobry znajomy Michał Drozdowski. I to się tak wszystko, to wszystko się odbywało tak, że każdy nowy pomysł to ktoś, kto go wymyślał, na początku go realizował, tak?
Mhm.
Bo tak jak powiedziałem, my pracowaliśmy społecznie, więc e, wszyscy mieli swoją, swoje prace, tak? Ja pracowałem zawodowo, Jacek miał firmę e, i wiele rzeczy robiliśmy sami.
Jasne, dokładnie.
E, bardzo w wielu rzeczach pomagali nam kibice, tak? Chociażby w przygotowaniu hali przed meczem. Zawsze pamiętam, zbieraliśmy osoby chętne i, i na hali e, na ulicy Waryckiego, gdzie się przenieśliśmy po awansie do pierwszej ligi, wszyscy wspólnie razem tworzyliśmy, tworzyliśmy ten klub tak naprawdę.
Dobra, porozmawialiśmy sobie o koszykówce, a co gdyby nie koszykówka? Co by, co by się stało, gdybyś, gdybyś jednak nie dostał tego zaproszenia od swojego przyjaciela, nie poszedłbyś na, na halę łuczniczkę, nie zobaczyłbyś tego spotkania z Atlasem Stal Ostrów i, i nie poszedłbyś na następny mecz na, na strefę kibica. Co byś robił w ogóle w życiu? Zastanawiałeś się kiedyś?
Nie wiem, moi rodzice zawsze mówili, że nadawałbym się na adwokata, ale jakoś nie, nie było mi po drodze.
Studiowałeś prawo?
Nie, nie. Studiowałem, studiowałem mechanikę i budowę maszyn, natomiast od zawsze myślałem o finansach. Bardzo, bardzo lubiłem i nadal lubię cyfry, liczby.
Mhm.
Matematyka to zawsze był mój ulubiony przedmiot, czy to w podstawówce, w liceum, czy również na studiach. Ale że nie było w Bydgoszczy studiów ekonomicznych, a mój lokalny patriotyzm nie pozwalał mi wybrać się na studia do innego miasta, zwłaszcza że najbliższe studia ekonomiczne były w Toruniu.
Mhm.
To chciałem bardzo zostać w Bydgoszczy, studiować dziennie. No i akurat najbliższy moim wtedy oczekiwaniom była mechanika i budowa maszyn. Natomiast później jakoś tak się to życie potoczyło, ja bardzo szybko zacząłem pracę zawodową, bo już na trzecim roku studiów pracowałem na pełen etat, na umowę o pracę, mimo że to były studia dzienne. I, i gdzieś tak poszedłem drogą bardziej finansów, później były, było pośrednictwo kredytowe, więc ciężko mi odpowiedzieć, co bym robił. Na pewno na dziś z perspektywy trzydziestopięciolatka, patrząc na swoje doświadczenia zawodowe, na sto procent byłaby to praca z ludźmi, bo jest to coś, co, co mnie motywuje i, i, i nakręca do, do pracy i powoduje, że, że mam ochotę pracować, tak, i że nie mam czegoś takiego, że wiesz, wstajesz rano i, i pierwsza myśl to jest, czemu muszę iść do pracy. Więc, więc cieszę się, że, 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 że tak to zawsze to życie wyglądało, więc myślę, żeby to, myślę, że byłoby to w tym kierunku, ale zawsze jest to tylko gdybanie, tak?
Tak, dokładnie.
I nigdy nie wiemy, co, co nam e, życie przyniesie, tak?
Dokładnie. Nie, ja, ja na pewno z mojego własnego doświadczenia wiem, że gdyby mnie mój, mój tato, którego też serdecznie pozdrawiam, jak, jak każdego pozdrawiam, gdyby mnie nie zabrał na, na mój pierwszy mecz, e, to wydaje mi się, że moje życie byłoby po prostu puste, ale mówię to teraz z, z własnego doświadczenia w tym miejscu, w którym jestem. E, bardzo kochamy koszykówkę, zarówno ja, jak i ty. E, jest bardzo ważnym część, jest bardzo ważną częścią naszego życia, tak? Ale e, wiemy, że czasami musimy znaleźć sobie naprawdę sposób, żeby odpocząć, tak?
Oczywiście.
Żeby się zresetować, nabrać siły do działania. E, oglądamy koszykówkę będąc w domu, tak, jeździmy na inne mecze, po prostu żyjemy, oddychamy koszykówką, tak jak to Corey Sanders powiedział w, w poprzednim odcinku. Jaki ty masz sposób, żeby naładować baterię i, i zebrać siłę do działania tak naprawdę? Jak odpoczywasz?
No, no jest, jest to kilka rzeczy, które dają mi taki zastrzyk energii i taki wewnętrzny spokój. Na pewno to jest e, moja rodzina, e, czyli rodzice, dziadek, żona, e, z którymi e, każda spędzona chwila to jest, to jest odpoczynek, to jest duża radość, zwłaszcza że tego czasu dla nich nie ma, nie ma za wiele.
Mhm. Dokładnie.
E, na pewno czas spędzony z przyjaciółmi mm, i, i trochę taka, e, trochę wygłupów, tak, i trochę takiej swobody i brak myślenia o, o e, przez chwilę chociaż o koszykówce też, też pomaga.
Dokładnie.
E, a z takich rzeczy typowo moich, e, które, które są, e, mogę robić właśnie samemu i, i bardzo mi pomagają, to są, myślę, że dwie rzeczy. Pierwsza to jest e, treningi triatlonowe.
bo jest to bardzo czasochłonne, ale daje to ogromny zastrzyk energii takiej pozytywnej, wewnętrznej i daje możliwość naprawdę wyczyszczenia głowy po, po całym dniu w, w klubie i po jakichś, w jakichś ciężkich momentach.
Mhm.
A druga rzecz, którą również uwielbiam, która bardzo mnie odstresowuje, jest gotowanie przy dobrej muzyce. Jak mogę pobyć godzinę, dwie w kuchni i ugotować coś, coś dobrego, a później jeszcze zjeść to z rodziną albo z przyjaciółmi i patrzeć, czy tak, to, to jest, to jest, to jest naprawdę świetne uczucie i to też to jest druga rzecz, która bardzo mocno mnie odstresowuje i, i, i daje mi bardzo dużo energii na kolejny dzień.
Jak mi smakuje. <laughs> Jasne. Wspomniałeś o, o triatlonie, bo startowałeś, tak, w zawodach triatlonowych.
Tak, tak.
E, przeszedłeś niesamowitą metamorfozę, e, którą oczywiście pokażemy za twoją zgodą lub nie. Dążenie do celu jest ogromne, tak samo jak dążenie do celu Enea Astorii, która no, po trzynastu latach wróciła do, do najwyższej klasy rozgrywkowej. Już drugi sezon jesteśmy w, w najwyższej klasie. E, tak naprawdę jak, jakie długofalowe plany ma Enea Astoria? Czy, czy to są jakieś mega wyolbrzymione plany? Czy chcemy Euroligę, czy chcemy stabilizacji w klubie? No albo, albo marzymy wysoko i, i gramy o najwyższe cele, albo, albo mamy stagnację. Tak naprawdę jak, jak z twojego punktu widzenia? Co, co chcemy osiągnąć?
Czy, e, zaczynając od, od początku tego twojego pytania, tak, <laughs> czyli jeśli chodzi o, o, tak, o metamorfozę, yy, to, to na pewno tak.
Mój wywód bardziej niż pytanie, bo takie długie było, tak.
Yy, cieszę się, że miałem wokół siebie ludzi, którzy yy, potrafili mnie e, wspierać, potrafili mnie zmotywować do tego, żeby e, zmienić swoje życie i z, e, z takiego e, bardzo dużego pana prezesa, e, bo na pewno jest spora grupa kibiców, którzy pamiętają e, mnie w mojej najlepszej wadze, gdy chodziłem w kategorii bardzo ciężkiej sto trzydzieści trzy kilogramy.
Tak, był... Czyli wtedy już pojedynki z Gołotą ewentualnie.
Tak, typ, tak, dokładnie, tak, tak. No dzwonił, dzwonił pan Andrzej, ale na tamten czas nie, nie, nie było zgody.
Tak.
E, natomiast no, tak to wyszło, że, że ta Astoria jest najważniejsza w, w życiu i ta koszykówka jest w całym naszym życiem, bo e, pierwszym punktem zaczepienia tego, żeby schudnąć, to, to był wyjazd, tak? To był wyjazd z, e, z czwórką osób, jeżeli dobrze pamiętam. Michał Drozdowski, Sebastian Istecki, Robert Borkowski. Pozdrawiam ich wszystkich bardzo serdecznie. I, i, i po prostu taka zaczepka słowna e, Drozdiego, nie zrobisz tego, nie schudniesz.
Ja nie zrobię? Ja nie zrobię?
No i tak, i tak się zaczyna.
Poszedł bardzo dobry zakład, bardzo, bardzo mocny. Kto przegrywa zakład, musi przyjść na mecz naszego ukochanego klubu.
Domowy mecz.
Domowy mecz w koszulce naszych sąsiadów z zamiedzy, Anwilu Włocławek. Więc każdy, każdy kibic wie, co to mogło oznaczać. No i to była bardzo duża motywacja, bardzo się cieszę do dziś. Za każdym razem, jak mam możliwość, dziękuję Michałowi za tamten zakład, bo on na pewno był bardzo, był początkiem tego, tej zmiany. A później to już poszło, później kolejne osoby, które spotykałem na swojej drodze, które mnie motywały, motywowały do każdego kolejnego kroku. I takim no, e, punktem kulminacyjnym, jeżeli chodzi o triatlon, to na pewno była jedna druga Ironmana e, i, i tak, taka rozmowa, którą nie wiem, czy, czy Grzegorz Skiba pamięta, e, przed sezonem właśnie w pierwszej lidze, gdzie Grzegorz był pierwszym trenerem, on powiedział mi, że jeżeli ja zrobię tą jedną, drugą Ironmana, to on wie, że wszystko jest możliwe. I to był piękny naprawdę sezon, bo on się zaczął od jednej, drugiej Ironmana i po prostu spełnienie jednego z moich marzeń takich prywatnych, e, takich typowo moich celów, a e, później Grzegorz razem z całym naszym wspaniałym zespołem, z, z całym sztabem e, spełnił moje marzenie, takie no kibicowskie, prezesowskie, wszystkich kibiców z Bydgoszczy i dał nam upragniony awans, tak?
Dokładnie.
Przechodząc tutaj jak gdyby już teraz do, do, do kwestii klubowych, e, e, są dwie rzeczy, które według mnie są najważniejsze w, i czym my się kierujemy z Jackiem.
Mhm.
E, e, pierwsza rzecz to jest e, to, co przyświecało Jackowi, co ja starałem się kontynuować i wierzę, że nam się udaje, to e, zbudowanie klubu bardzo stabilnego i bardzo wiarygodnego.
Mhm.
I myślę, że możemy to, to mówić otwarcie i być z tego dumni, że klub nie ma, nie ma zaległości, klub jest w stu procentach wypłacalny, zawodnicy mają pieniądze na czas, zawodnicy nie muszą się bać o to, kiedy wpłyną środki, trenerzy mogą skupiać się tylko na trenowaniu i na przygotowywaniu zespołu i to jest, to była jedna z najważniejszych rzeczy dla nas z Jackiem, a druga rzecz to taka filozofia step by step, ale też ambi-, ambi-, ambicjonalnego podejścia do tego, żeby to nie było takie minimalistyczne cele, ale wyznaczanie sobie celów długofalowych i krok po kroku dochodzenia do nich, ale żeby te cele były ambitne, tak?
Mhm. Mhm. Jasne.
Od początku, jak obejmowałem funkcję prezesa, pierwszy rok był bardzo trudny, ten budżet nie był taki, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy sobie to wymarzyli, ale zbudowaliśmy skład z mega ambitnych ludzi, którzy naprawdę W mojej ocenie daliby się pokroić za Astorię. I, i ten zespół zrobił coś fenomenalnego.
Mhm.
Pamiętam, jak dzisiaj jechaliśmy na baraże do Ostrowa, nikt nam nie dawał szans, Stal Ostrów była murowanym faworytem, no ale y, ambicja, fenomenalna walka całego zespołu i dwie trójeczki Seba, Sebusia Lajdycha dały nam dogrywkę, w której po prostu zmiażdżyliśmy Stal Ostrów, wywalczyliśmy awans do pierwszej ligi w tym turnieju barażowym i później znowu krok po kroku, tak? Najpierw walka o utrzymanie, e, e, później e, takie ambicje, że chcielibyśmy coś więcej. E, tak, był pierwszy playoff, później był taki krok w tył, bo, bo po tym pierwszym playoffie tak naprawdę znowu walczyliśmy o utrzymanie, ale wtedy dołączyła do nas spółka Enea, e, która razem z pozostałymi naszymi sponsorami, z miastem Bydgoszczą, z Falloki Koki, tak, P K S Bydgoszcz, dała nam ogromną stabilizację i taką możliwość myślenia długofalowego.
Jakieś play-offy, może gdzieś tam dziesiąte, jedenaste miejsce, aby... Mhm.
I, e, i wtedy też zapadły takie decyzje organizacyjne bardzo ważne, tak. Ja y, porzuciłem swoją pracę zawodową, zacząłem pracować na, e, na umowę o pracę w klubie. E, Skupiłem się na szukaniu kolejnych sponsorów, na, na pracy przy zespole. No i to, to zaczęło przynosić efekty. Przyszedł ten sezon, gdzie wywalczyliśmy awans. No i, i znowu, i znowu ta filozofia step by, step by step przy zachowaniu tej wiarygodności i pilnowaniu budżetu, tak.
Mhm. Dokładnie.
Pierwszy, najważniejszy krok, który w naszej ocenie to był i od czego się zacząć, to był trener. W obliczu tego, że, że poprzez rozmowę z, z Grzesiem Skibą e, wspólnie uznaliśmy, że to, to jeszcze nie jest ten czas, żeby Grzesiu był pierwszym trenerem w P L K. E, naszym pierwszym wyborem był e, Artur Gronek e, i bardzo się cieszę, że tak naprawdę już po pierwszym spotkaniu e, i ja, i Artur byliśmy przekonani do tego, że chcemy razem pracować. E, Ta decyzja o podpisaniu trzyletniej umowy to, to był bardzo dobry ruch i budowanie tego klubu dalej z tak ambitnym trenerem jest, jest naprawdę dużo prostsze, bo, bo Artur poza ogromną wiedzą, którą pomimo młodego wieku już posiada, jest również bardzo ambitną osobą i, i mnie to bardzo cieszy, bo on też jest, my nawzajem siebie motywujemy, tak, do tego, żeby rozwijać klub.
Mhm. Jasne.
Myślę, że Euroliga to jest coś, co chyba dla, na dziś dla polskiego klubu jest, myślę, że nieosiągalne.
Nie, jasne. Tak wrzuciłem Euroliga, bo to jest, bo to jest top topów dla, dla europejskiej koszykówki, nie?
Natomiast tak, natomiast kiedyś, co jest naszym celem? Zdobycie Mistrzostwa Polski i reprezentowanie naszego miasta i kraju na arenie międzynarodowej. I, i to jest coś, o czym dziś ja Marzę. Wierzę, że idąc krok po kroku, czyli najpierw walcząc o play-off, walcząc o Puchar Polski, następnie rozpoczynając od może jakichś rozgrywek europejskich niższego szczebla, będziemy to, to osiągali.
Mhm.
Kiedy to się uda osiągnąć, nie wiem. Natomiast to, czego jestem pewny, to, że nigdy się nie poddamy, nigdy się nie zatrzymamy i dopóki będziemy mieć wsparcie naszych kibiców i tą ich wiarę w, w naszą wizję i w to, co robimy, dopóki sponsorzy będą chcieli nas wspierać i będziemy mogli współpracować z tak fenomenalnymi graczami, jaką mamy, jak mamy przyjemność w zeszłym sezonie, w tym sezonie, we wcześniejszych latach, to, to, to będziemy dążyli do, do przodu i, i będziemy walczyć o coraz wyższe cele.
Jasne. Dokładnie. Idziemy razem po swoje. E, <clears throat> przepraszam. Tak naprawdę już powolutku kończymy, będziemy sobie zjeżdżać do, do, do salonu Autki Makarewicz. E, ostatnie pytanie, jakie do Ciebie mam, e, to co sprawia Ci największą radość w pracy? Bo, bo wiem, że praca z ludźmi, tak? Ale tak jako, jako prezes siedząc za biurkiem, przed laptopem, e, realizujący swoje obowiązki tak codzienne, co, co sprawia Ci największą radość? Albo przyjemność, o, inaczej.
Powiem, powiem tak, największą radość sprawia mi zawsze e, każde zwycięstwo naszej drużyny. To, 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 to bez dwóch zdań. Natomiast taką, e, takie momenty, które e, bardzo mocno zapisują się w mojej pamięci, to są takie chwile, kiedy mogę e, pójść do zespołu, a, a były takie trzy sytuacje, które pamiętam na sto procent, kiedy mogłem wejść do szatni drużyny i, yy, i powiedzieć zawodnikom, że to, co właśnie zrobili, yy, jest dla mnie najważniejszą, najpiękniejszą zapłatą za, za moją pracę.
Mhm.
I to był na pewno Ostrów Wielkopolski, yy, to był... Yy, nie, w zeszłym sezonie Ostrów Wielkopolski, w zeszłym, Ostrów Wielkopolski po turnieju, w turnieju barażowym, kiedy walczyliśmy awans do pierwszej ligi.
Znaczy teraz, w tym sezonie, tak? Okej.
To był na pewno awans do P L K, mecz ze Śląskiem Wrocław dokładnie i pamiętam, że wtedy naprawdę łzy podchodziły mi pod oczy, bo, bo to było coś pięknego, nadal mam dreszcze, jak o tym myślę.
Mecz ze Śląskiem Wrocław, tak?
I, i yy, wtedy płakałem, naprawdę płakałem, jak na trzydzieści, jak na trzydzieści sekund przed końcem meczu już wiedzieliśmy z Jackiem, że, że zrobiliśmy ten awans, to, to, to naprawdę zacząłem płakać, bo, bo to było spełnienie marzeń.
Nie, no łezka, łezka ci chyba poleciała wtedy, tak myślę. No właśnie, to nie podchodziły.
No i to, co właśnie powiedziałeś, tak, w tym roku też w Ostrowie, yy, to, to jak wszyscy wiemy, to jest naprawdę trudny czas dla, dla każdego z nas, tak? I to, jak sztab szkoleniowy chłopaków przygotował, to jak chłopacy się zaprezentowali, e, I to, że ta, ta fenomenalna gra, ja uważam, że to był nasz najlepszy mecz w tym sezonie. To był powód, dla którego po raz kolejny mogłem wejść do, do szatni drużyny i, i powiedzieć zawodnikom, że to jedno niby proste słowo dziękuję, ale które miało dla mnie ogromne znaczenie. I to są, to są te momenty, które dają mi największą, największą radość, tak? To kiedy widzimy, że ta wiara w ten nasz sukces i, i cierpliwość przynosi efekt.
Oprócz gry, oprócz, że tak powiem, pracy z koszykówką kolekcjonujemy w naszych głowach momenty, chwile, wspomnienia, te wesołe czy mniej wesołe, to, to o czym właśnie rozmawialiśmy. E, kończymy ten odcinek e, KIĄ po Bydgoszczy. E, zajeżdżamy właśnie do, do salonu. Bartku, dziękuję Ci bardzo za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
<laughs> Dziękujemy. To, to bardziej temu, temu salonowi Kia, Kia Motors Makarewicz. Musimy podziękować za, za użyczenie auta tak naprawdę. Zachęcam Państwa do odwiedzania Facebooka Kia Makarewicz, do obserwowania naszego Instagrama, Facebooka, YouTube'a, Twittera, wszystkiego mediów społecznościowych. Ten odcinek ukaże się już niebawem. Dziękujemy bardzo. Kończymy na ten moment i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję. Hej.